No witam, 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 tutaj Piskorks dziewięćdziesiąt osiem Je- i ziomworrior. Dzisiaj będziemy grali w Slendera multiplayer, czyli tradycyjną grę w Slendera, tylko tym razem goni, goni nas wilkołak. Okej. Spoko. Tak, jedenaście tym razem. Tutaj mamy jakieś pytongi. Gdzie? Gdzie ty polazłeś? No, ja też mam kartkę, lol. Zabiło cię? Idź na taką dużą wieżę, takie, takie duże, takie, takie pytongi takie. Jesteś tutaj? Gdzie jesteś? <laughs> Ja pierdzielę. Miałeś iść za mną, ale dobra. Ale jest koło ciebie? No to dobrze, bo ja mogę biegać i szukać kartek, bo może się zrespić w dwóch miejscach naraz. Ej, odciągaj jego uwagę, a ja będę zbierał kartki. No, pokazuje nam wspólne mamy. Czekaj, mam jakiś cmentarz, lol. Kartka, kartka, kartka. Mamy trzy. To idź tam, tam jest kartka. Wiesz tyle dobrze, że jak e, ty zginiesz, to ja mogę grać dalej, albo na odwrót, no nie?
No obejdź go do, od dookoła i albo jak możesz, to wejdź tam. O, masz. Stary, goni cię ten wilkołak, czy nie? Jest tam? Spoko, to jest y, słabo słyszę te dźwięki twoje. To raczej u mnie słychać głośniej. Teraz u mnie było. U mnie, u mnie się pojawił, lol. Muszę mu uciekać. Bo mnie zabije. Ej, stary, jaki lak. Wiesz, co mi się pojawiło? Normalny Slender. Na serio. Chyba, że... Stary, ch- chyba, że to i to nas tutaj goni, ale to by było chore. Szukam kartek, ale nie, nie widzę nic. Widzę tylko ścieżkę. A nie... No właśnie, właśnie nie, bo trzeba wejść w las. O, mam... O nie, to powinno być na końcu. Fuck, gdzie ja to... Gdzie ja jestem? Tu gdzieś jest kartka, ale nie wiem gdzie. Nie wiem. Muszę z... Tak, to odciąga jego uwagę, bo tu... Ja pierdzielę, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie. Lag. Tu gdzieś jest kartka, ale nie ma jej. No bez jaj. Ej, byłeś przy takich panelach? O, jest, jest kartka, jest. Pięć, pięć. Słuchaj. Słuchaj, rekord to jest sześć, więc jak będziemy mieli siedem, to będzie git. Ale zwykle przy pięciu to nas już zabija potem, bo to... Zabił cię? No właśnie wiem, ja tak samo miałem. A i tak tam wlazłem. A ja widzę kartkę chyba.
Wa- Ta karuzela jest straszna. O, mam dom. Byłeś przy takim domu? A to jest koło tych, tych? Koło... Koło ty... Koło takiej wysokiej wieży? Ej, dobra, to ty idź- poszłeś prosto, tak? Gdzie jest ta karuzela? Ja pierdzielę, wilkołak mi się zrespił przed ryjem. No stary, taki ryj mi się pokazał, no nie? Jego. Gdzie jest ta głupia karuzela? Ej, czekaj przy tej karuzeli, bo... Może cię zna... Może... No mi tak samo właśnie, ej. Widzisz, widzisz mnie? Ale to jest dla je... O, samolot, byłeś tutaj? To... Ja pierdzielę, widziałeś to? To jest chora gra. I jeszcze nie mogę biegać. Co jest? Ej, zabiło mnie. Jak to możliwe? Przecież nawet mi się nie pokazał. Boże.